Partnerem odcinka jest Hubertus Pro Hunting, dystrybutor marki DRD Tactical. Siemanko, witam Was na kanale Shot Off. Dzisiaj spojrzymy sobie na szybko na bardzo fajny karabinek od DRD Tactical. Karabinek przyleciał prosto z Hubertus Pro Hunting, także no, troszeczkę sobie o nim opowiemy. Co to jest w ogóle za karabinek i co go wyróżnia spośród innych? Przede wszystkim to, że możemy go szybko rozbierać, demontować. Są różne wersje. Ja mam tutaj akurat ze stałą kolbą, natomiast są również wersje, gdzie możemy tą kolbę przerzucić na bok. Ten karabin jest po prostu świetnie wykonany i to też go plasuje bardzo, bardzo wysoko w mojej subiektywnej oczywiście ocenie. Natomiast jeżeli chcecie mieć ten karabin w swojej szafie, no to po prostu musicie udać się do Hubertus Pro Hunting w Warszawie, gdzie te karabinki można kupić. Sprawdźmy zatem, co mamy w środku w zestawie. Otóż dostajemy przede wszystkim dwa magazynki, niestety 10-nabojowe, ale rozumiem kwestie prawne. Lepsze to niż nic. 10-nabojowe magazynki razy 2 od Magpula. Co jest jeszcze w zestawie? Oczywiście mamy dodatki typu jakieś naklejki, inne elementy promocyjne, standardowo kłódeczka, jeżeli chodzi o amerykański rynek. Tutaj jest ciekawostka, dostajemy jednorazowe ochronniki słuchu. To jest fajny pakiet do tego, żeby zaraz po zakupie skoczyć sobie szybko na strzelnicę i przetestować. Klucz do zakrętki oczywiście producent proponuje używać do tego dłoni, ale mamy taki klucz w zestawie, jeżeli byłaby taka potrzeba, żeby powiedzmy dokręcić mocniej. To też jest fajna, fajna sprawa, bo dostajemy od razu dwie szyny RIS, które możemy zamontować do naszego frontu. Front jest oczywiście na M-locku. Miły dodatek, rzadko się zdarza. Oczywiście tutaj takim najważniejszym dodatkiem jest sam plecak, który się świetnie sprawdza. W zestawie dostajemy jeszcze oczywiście okularki od Otisa, to też jest fajny dodatek, zwłaszcza że te okulary są naprawdę ładne i na pewno się sprawdzą na strzelnicy, więc taki zestaw dla początkującego strzelca jest. Tutaj mam aimpointa, oczywiście nie ma go w zestawie, ale potem Wam powiem, dlaczego fajnie go mieć. W drugiej kieszeni mamy front, jak widzicie, front wygląda całkiem ok, nie ma nic nadzwyczajnego w nim. Instrukcja obsługi napisana w prosty i klarowny sposób. Plecak, który jest w zestawie, no wypadł naprawdę świetnie, mamy dużo kieszeni, możemy fajnie go zagospodarować, generalnie możemy w niego zmieścić wszystko, co jest niezbędne. Oczywiście nasz główny element broni, czyli upper i lower z zamkiem, z komorą spustową, także tutaj wszystko już jest, jak widzicie, fajnie to wygląda, ale sobie jeszcze na ten temat opowiemy później. Kompletny zestaw, który Lufa, która współpracuje z kalibrem 5,56 i 2,23 rem, 1/8, jeżeli chodzi o gwint. Jak możemy zauważyć, wygląda jak standardowa lufa do AR-a, tutaj nie ma nic nadzwyczajnego. Przejdźmy sobie zatem do omówienia naszego zestawu. Jak widzicie, front jest bardzo standardowy, natomiast jest też świetnie wykonany, jest bardzo lekki, pozwala na bardzo dobre chłodzenie lufy. Nie wygląda, mimo że tego montażu QD, który jest, nie wygląda nadzwyczajnie i ten montaż się ładnie wpasowuje w kształt. To, co mi się w nim podoba, to również prostota. Lubię proste, zwykłe fronty. System QD jest bardzo prosty, odciągamy dźwignię, wyciągamy pin i możemy montować. Wszystko możemy oczywiście zrobić bez użycia narzędzi, co ma duże zasadnicze znaczenie przy szybkim montażu i wygodzie przenoszenia. Montaż pracuje poprawnie, nie schodzi z lufy, nie miałem takiej sytuacji nawet przy bardzo intensywnym treningu, wszystko się trzymało tak jak powinno, także naprawdę jestem zadowolony. Jeżeli chodzi o lufę, to tutaj mamy z przodu taki element, który służy do przenoszenia, do transportu, żeby nam się nie wygięła rura gazowa. Natomiast z tego, co zdążyłem zauważyć, to sama komora gazowa jest milspekowa, co mnie bardzo cieszy. Prawdopodobnie również według opisów producenta gwint na gwizdki jest również milspekowy, także możemy śmiało montować to, co nas interesuje. To oczywiście widzicie opis, tak jak powiedziałem. Odkręcamy po prostu ten element, który nie ma żadnych mechanizmów. Co jest istotne, to jest po prostu zwykła nakrętka o odpowiedniej budowie, nie ma żadnych sprężyn, żadnych innych dodatków. To oczywiście, jeżeli chcemy zamontować do karabinu, jest elementem zbędnym, używam to tylko i wyłącznie do transportu. Tutaj możemy zauważyć bardzo ważną rzecz. Komora również jest standardowa. Tu nie ma żadnych wymysłów i to ma zasadnicze znaczenie w momencie, kiedy byśmy mieli sytuację, w której na przykład będzie utrudniony dostęp do części. Dzięki temu, że to wszystko jest milspekowe i trzyma się mniej więcej wymiarów, naprawdę jesteśmy w stanie sobie poradzić wtedy nawet w najgorszej sytuacji, bo często zdarzały mi się różne opinie, że tego typu nowoczesne konstrukcje i różne wariacje AR15 mogą skończyć się tym, że w sytuacji kryzysowej będziemy mieli kawałek niedziałającego żelastwa. Spójrzmy zatem na upper i lower, czyli na nasze body naszego karabinka.
Tutaj możemy zauważyć jedną rzecz. Jest naprawdę fajnie zrobiony. Uważam, że ten design nie jest zbyt nachalny, bardzo mi się podoba. Natomiast ten design ma jedną fajną zaletę. Bardzo daje dużo tego materiału, który trzyma nam ten upper i lower w ryzach. Tu możemy zobaczyć, że cała komora spustowa i sam spust jest milspekowy, co jest fajną informacją, ponieważ możemy sobie modyfikować czy instalować swoje spusty, które lubimy. Tutaj warto zauważyć też, że jeżeli chodzi o zamek, to jest to pełen milspec. Możemy zamieniać zamki oraz suwadła, możemy tutaj wkładać swoje jakieś tuningowe. Ja pozwoliłem sobie to rozebrać, żeby być również przekonany na 100%, że wszystkie części wewnętrzne również są milspekowe, co ma moim zdaniem bardzo duże znaczenie i na przykład byłoby pierwszym kryterium wyboru takiego karabinka. Oczywiście, jak widzimy, iglica jest standardowa, także bezproblemowo. Wszystkie elementy, jak i sam zamek również są standardowo milspekowe, a przy okazji są naprawdę świetnie wykonane. Bardzo mi się podoba jakość tych elementów wykończenia, brak śladów po jakichkolwiek narzędziach i tak naprawdę wiem, że taki zamek z takim suwadłem posłuży bardzo, bardzo długo. Także jak najbardziej od tej strony polecam ten karabin, jeżeli ktoś szuka czegoś naprawdę świetnie wykonanego. Interesowała mnie kompatybilność tego systemu z takim standardowym milspekiem i wziąłem lower od Radicala i spójrzcie, jak pasuje tutaj upper. Mamy tu sytuację w pewnie delikatnej różnicy wymiarów, gdzie ten upper musiał wejść troszeczkę mocniej, natomiast jak możecie zobaczyć, jak najbardziej pasuje. I zachowujemy oczywiście tą fajną modułowość AR-a, która już jest w standardzie, jeżeli chodzi o system Milspec, także duży plus dla DRD Tactical. I tak jak wspomniałem, ta budowa, ten design sprawia, że mamy bardzo dużo materiału. Jest to naprawdę solidnie wykonane. Trzymając ten karabin, czy upper, czy lower, czujemy po prostu jakość fajnego wykończenia. Wszystkie elementy są naprawdę przemyślane. No, czujemy dobry jakościowo karabinek, co ma duże znaczenie. Jak spojrzycie sobie tutaj, jeżeli chodzi o system montażu lufy do uppera, jest to wszystko bardzo ładnie spasowane. Jeżeli chodzi o aspekt odkręcania, ja miałem okazję trochę postrzelać i nigdy po strzelaniu nie miałem sytuacji, w której lufa byłaby luźna, także ten gwint faktycznie trzyma tak, jak powinien. Jedyny minus to jest tutaj kabłonek spustowy, który jest zamontowany na stałe. Niektóre moje chwyty mają już w sobie wbudowany kabłąk spustowy, więc tutaj fajnie byłoby mieć możliwość montażu tego.
A teraz spójrzmy, jak wygląda proces składania karabinka. Oczywiście najpierw wkładamy lufę, pamiętając o tym, żeby nie uszkodzić rury gazowej. Odciągamy delikatnie zamek, dokręcamy nakrętkę siłą swojej ręki. Oczywiście możemy użyć tego klucza. Blokujemy zamek w komorze. Następnie front. Tak jak powiedziałem, wszystko możemy zrobić oczywiście bez narzędzi, co jest bardzo dużym plusem. Zakładamy front, klips, zamek i proszę bardzo, gotowy karabinek. I to, co powiedziałem o aimpoincie, możemy tutaj wykorzystać system QD, żeby szybko zamontować kolimator, dzięki czemu cały karabin w przenoszeniu zajmuje bardzo mało miejsca.
Jak na te czasy to bardzo zuchwałe zachowanie z mojej strony.
Jeżeli chcecie poznać opinię na temat użytkowania tego karabinka, to zapraszam Was na moją recenzję na kanale Strzelnica TV w kolejnym odcinku Strzelnica TV Extra, gdzie omawiam aspekt tego, jak się z niego strzelało i co uważam od tej strony subiektywnej. I to by było na tyle. Dziękuję bardzo za Waszą uwagę. Jeżeli podoba Ci się ten kanał, to oczywiście zostaw subskrypcję, a jeżeli ten film Ci się również podobał, to zostaw lajka. Natomiast jeżeli chcesz kupić ten świetny karabin, no to udaj się do Hubertus Pro Hunting, tam jest dostępny jeszcze, być może będzie. Generalnie kolejka jest bardzo długa, więc warto się zapisać. Ale jeżeli chciałbyś ten karabin podotykać na przykład, bo zastanawiasz się, bo Ci się podoba, to polecam Ci jeszcze jedną rzecz. Otóż razem z Kwiatkiem z Strzelnica TV organizujemy taki event Strzelaj ze Strzelnicą TV. I na tym evencie będziemy przede wszystkim uczyć się strzelać z karabinów typu AR. Ale nie tylko. Będziemy poznawać ich budowę, jak się nimi opiekować, jak je czyścić, na co zwrócić uwagę, co możemy zrobić sami, a co trzeba, z czym trzeba się udać do ryśnikarza i jakie tuningi jesteśmy w stanie sami zrobić. I to wydarzenie będzie okraszone oczywiście dużą, dużą ilością AR15, między innymi DRD Tactical będzie z nami, będzie można go pomacać, podotykać, porozbierać. Także zapraszam Was serdecznie. Tutaj sponsorem tytularnym jest sejfy.pl, właściciel marki ProGuns. Również sponsorem jest Hubertus Pro Hunting, dystrybutor tych karabinów. Także słuchajcie, będzie zajebista impreza. Ten, kto był, to wie, jak to wygląda, jak to działa. Natomiast ten, kto nie był, to możecie się zapisać. Link do rejestracji jest w opisie. To by było na tyle, słuchajcie. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz i do zobaczenia następnym razem. Cześć!